Do naszych kin wchodzi adaptacja światowego bestsellera Życie Pi. Najnowsza produkcja tajwańskiego reżysera Anga Lee przywodzi na myśl inny film, którego bohater również wyrwany z naszej cywilizacji ląduje na środku oceanu. Cast Away Roberta Zemeckisa na zawsze zapisało się w historii kina i z dużym prawdopodobieństwem film Anga Lee dołączy do jego towarzystwa. W Życiu Pi bohaterem jest młody Hindus, który jako jedyny z ludzi przeżywa zatonięcie statku. Natomiast w Cast Away jedynym ocalałym z katastrofy lotniczej jest dorosły mężczyzna. Za tę rolę Tom Hanks dostał nominację do Oscara, ale debiutujący Suraj Dharma za swą kreację również zbiera same pochwały. Bohaterowie pozostawieni na pastwę sił natury muszą stawić czoła nie tylko żywiołom, ale również swojej własnej psychice. I dopiero ta walka w obu filmach staje się prawdziwym sensem historii i siłą obu produkcji. Pomimo braku towarzystwa drugiej istoty ludzkiej, zarówno chłopiec z Życia Pi, jak i mężczyzna z Cast Away odnajdują przyjaźń, choć bez wątpienia w nietypowej formie.
Here we go, Wilson. You don't have to worry about anything. I'll do all the paddling.
Ocena wiarygodności tego uczucia zależy od wrażliwości i wyobraźni odbiorcy.
Without Richard Parker, I would have died by now. My fear of him keeps me alert. Tending to his needs gives my life purpose.
Widzów po lekturze książki mógł zrazić pierwszy zwiastun promujący film, w dużej mierze oparty o sceny katastrofy. Jednak bez obaw, podobnie jak w książce, historia Pi ma 3 akty, a sceny na oceanie zapierają dech i wzruszają do łez. Oczywiście Życie Pi, zachwycając stroną wizualną, spotyka się z nieusprawiedliwioną krytyką sugerującą przerost formy nad treścią. Nic bardziej mylnego. Ang Lee, którego zawsze cechował poetyczny styl narracji, buduje historię pełną ukrytych znaczeń, których interpretacji widz ma dokonać sam. I z pewnością warto podjąć ten wysiłek, ponieważ dzięki temu Życie Pi może stać się przeżyciem daleko wykraczającym poza czysto estetyczne doznania.